Dzień dobry, witamy z firmy BELLATOR Maszyny Budowlane z Rudy Śląskiej. Dzisiaj tutaj na naszym placu przed Państwem mały kompaktowy walec stalowy HAMM H D dziesięć V V z roku dwa tysiące dwudziestego. Fajnie pomalowany, zielono-pomarańczowy. Wygląda bardzo dobrze. Również jego stan techniczny jest bardzo dobry. To, co możemy zauważyć, to to, że jest wyposażony w mechanizm obcinaka i zagniatacza krawędzi. Co jeszcze? Oświetlenie robocze w standardzie L E D. Również oświetlenie bębnów, zarówno z przodu, jak i z tyłu jest także L E D owe. Także silne, jasne światło podczas pracy po zmroku na pewno będzie pomagało, doświetlało tutaj um, nawierzchnię, po której walec będzie jeździł, na której będzie pracował. W środku, może zaczniemy nietypowo od silnika. W środku mamy silnik Kuboty osiemnaście przecinek pięć kilowatów. Zacny silniczek, raczej bezawaryjny, nie ma się co tutaj obawiać. Japońska konstrukcja. Myślę, że będzie się sprawować. A zresztą nie słyszałem, żeby z tymi silnikami ogólnie z Kubotą się cokolwiek działo. Przez tyle maszyn, ile się u nas przewinęło, ponad półtora tysiąca, z czego większość to walce. Właśnie to nie słyszałem, żeby z Kubotami się coś działo. Nigdy mechanicy nie narzekali na nie. Tutaj jeszcze zwrócimy sobie uwagę na środek. Komora również, łącznie z pokrywą, nie jest popękana. Jest utrzymana w bardzo dobrym stanie. Również z zewnątrz mamy tutaj wyłącznik masy, akumulator, rozrusznik, alternator. Wszystkie te elementy, które są niezbędne do jego pracy, hydraulika. Wszystko wygląda bardzo dobrze. No i tak też ten walec się zachowuje bardzo dobrze.
Teraz zaczniemy od tej strony. Mamy tutaj tarczę tnącą. Natomiast tutaj znajduje się założona już na mechanizmie rolka dociskowa. I tu już przechodzimy do oglądania bębna przedniego, zgarniak wsteczny, tylny. Jeśli chodzi o amortyzatory bębna, no to też również wszystko w jak najlepszym stanie. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Z samego mechanizmu też nic tutaj nie wycieka, nic się nie dzieje. No i bęben tutaj jakaś mrówkomucha. Bęben wygląda również dobrze. No i tu przy okazji zerkniemy sobie właśnie na te lampy L E D owe doświetlające pracę. Walec wrócił dopiero co z wynajmu, więc jest troszkę jeszcze niewyczyszczony. Mamy inne sprawy w tej chwili do ogarnięcia, dlatego nie ma się kto nim zająć. Reflektory przednie zespolone, także jest kierunkowskaz, światła drogowe. Druga strona bębna, sam bęben. No i tu również amortyzatory. Na tyle, na ile mogę to pokazać, to są w bardzo dobrym stanie. Również oświetlenie L E D owe, nic nie jest popękane. Przechodząc po kolei, tutaj mamy mm, pivot. Wszystko tutaj też jest nasmarowane. Spust wody i tylny bęben. Na obydwu bębnach oczywiście wibracja. Zgarniak dolny i tutaj zgarniak górny. Również lampa L E D owa. Amortyzatory na tyle, na ile mogę pokazać. No i Tył bębna, listwa zgarniająca, spryskiwacze, no, zapaćkane jakimś błotem, także gdzieś walec musiał pracować na jakiejś podbudowie może. No i druga strona tylniego bębna, również oświetlenie LEDowe, amortyzatory, bardzo dobry stan. Sam bęben jeszcze z tej strony i siłownik skrętu. Mamy to wszystko w bardzo dobrym stanie. Sam fotel, no tutaj jedynie pęknięcie, ale tak jak kiedyś już zawsze wspominałem podczas materiału, gdzie dochodzimy do momentu, kiedy jest opis siedziska, no to zdecydowanie lepsze są te siedziska materiałowe, no ale wiadomo, ten walec stoi na zewnątrz, warunki pogodowe e, też by nie były łaskawe dla e, obicia materiałowego. Stąd coś takiego, no skóra też na deszczu mokła, namakała i tego ciężko by było to wysuszyć. A to raz, dwa ciach, słońce wystarczy wyjdzie i już jest suche. No ale coś za coś, no tutaj te pęknięcia mogą się pojawiać częściej, w zależności w jakich warunkach też ten walec jest przetrzymywany. Mamy tutaj także ogrzewane siedzenie, włączanie. No to chyba jest oświetlenie albo no nie wiem, w każdym razie tutaj dotyczy to rolki. Spryskiwacz mamy tutaj uruchamiamy na dole, a tutaj może być spryskiwanie rolki osobno albo oświetlenie. Tutaj mamy na manetkę dźwignię jazdy, przód, tył, opuszczanie zagniatacza krawędzi, włączanie wibracji. Na, na drugiej manetce no mamy już tylko uruchamianie wibracji. Schowek na narzędzia, na dokumentację. Kierownica też niezniszczona. I tu góra, kogut, lampa LEDowa robocza, doświetlająca z góry. Siedzenie wygrzane, bo dzisiaj u nas gorąco. Także włączamy. A on się sam wyłączył, ja miałem chyba włączonego. O, dobra. Jest uzbrojony. Grzanie.
Zgasło. Cyk. Od razu pięć na kolana. Przebieg, no tutaj będzie dokładnie widać, tysiąc pięćdziesiąt trzy motogodziny, więc naprawdę można powiedzieć, że to nic jak na tą maszynę. No i za chwilę się przejedziemy troszkę, zwiększymy obroty, hamulec i jazda. Słychać, że fajnie pracuje, ładnie sobie pertoli walczyk. Tak więc naprawdę można, e, można ten walec e, szczerze polecić. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to nie pozostaje nic innego, jak tylko zadzwonić, umówić się na prezentację, no albo po prostu wynająć maszynę i sprawdzić, czy, czy ona się Wam przyda, czy spełnia Wasze oczekiwania i dzięki temu będziecie mieli wyrobioną opinię na temat tego walczyka. Polecam i zapraszam do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.